Witam Was bardzo serdecznie razem z Lolą. Chcę Wam pokazać moją ukochaną Lolunię, dlatego że ona jest tak owłosiona. Teraz tak, pójdę do fryzjera i powiem Wam szczerze, że ja osobiście nawet nie lubię, jak ona ma takie długie włosy, bo trzeba bardzo teraz ją pielęgnować, dlatego że, ale dzisiaj nie będzie o Maltańczykach, ale już Wam powiem, dlatego że jak ona nosi ciuchy, biega, to potrafią jej się tutaj kołtuny robić, więc muszę bardzo, bardzo w tym momencie uważać. Ale słuchajcie, dlaczego ja Lolę pokazuję? Bo to jest moja walentynka, to jest moja walentynka. Zbliżają się walentynki i dzisiaj właśnie na ten temat, Lolunia, zejdź na razie, kotku. I dzisiaj na ten temat porozmawiamy trochę, dlatego że słuchajcie, ja bardzo lubię, jak sobie dekoruję mieszkania w stosunku do pór roku, w stosunku do jakichś świąt okazjonalnych i nie zawsze to musi być tak dużo tych dekoracji. Ja zawsze w święta Bożego Narodzenia, no w tym okresie, kiedy jest ciemno na zewnątrz, to rzeczywiście robię dosyć dużo takich dekoracji w domu. Natomiast wiosną, kiedy lubię, kiedy to mieszkanie jest bardziej prześwietlone, mniej tego wszystkiego jest, no to raczej robię tylko jakiś akcent. I dzisiaj chciałabym takim właśnie zachęcić Was do tego, żebyście sobie w domu też zrobili jakiś akcent z okazji nadchodzących tej okoliczności walentynkowej. Jest to święto miłości, więc wydaje mi się, że warte celebrowania. Kolorem miłości, jak wiecie, jest kolor czerwony. Więc warto w całym mieszkaniu na przykład, słuchajcie, nie dodawać czerwonych poduszek, czerwonych tutaj, wiecie, tak jak na święta robimy. Właśnie nie. Przynajmniej ja tak robię, ale napiszcie mi w komentarzach, czy wy lubicie wtedy na przykład, czy stroicie w ogóle, bo ja wiem, że są też i przeciwnicy tego święta, dlatego że to jest napływowe święto, więc wiem, że są osoby, które nie obchodzą tych świąt. Zresztą, słuchajcie, ja uważam, że to są takie miłe, sympatyczne, taki miły, sympatyczny dzień. Dlaczego nie? Tak jak jest dzień kota, dzień psa, dzień zakochanych, uważam, że takie dobre święta należy obchodzić.
No i dzisiaj ja zrobiłam sobie właśnie taki akcent dosyć mocny na stole i oczywiście jakbyś pokazał tutaj mój obrus, jest to <laughs> obrus, który zrobiłam z materiału, to jest zasłona. Kupiłam tę zasłonę w Szmateksie. Ja Wam kiedyś na pewno pokazywałam, ja już robiłam takie dekoracje przy użyciu tego obrusu, ale to, co ja Wam kiedyś mówiłam właśnie, że takie pojedyncze zasłony, one mają bardzo dobre materiały i dlatego ja czasami chodzę, szukam właśnie, żeby coś takiego ciekawego znaleźć. Ponieważ kolor czerwony dla mnie jest kolorem dosyć mocnym, intensywnym, tak jak lubię kolor złoty, czerwony, zielony bardzo w okresie świąt Bożego Narodzenia, tak muszę Wam powiedzieć, że o innej porze roku kolor czerwony jest dla mnie kolorem, który mnie na dłuższą metę męczy. Po prostu za dużo, za dużo jak jest tego czerwonego, to przynajmniej mnie męczy, bo nie każdego, niektórzy bardzo lubią kolor czerwony, aczkolwiek wiemy, że jest to kolor pobudzający, taki energetyczny, więc być może dlatego. I jak już zrobiłam tu czerwoną, to postawiłam na taki minimalizm, czyli jak widzicie tutaj moja aspidistra stoi w takim surowym, pięknym wazonie i oczywiście na tym można poprzestać, ale ponieważ chciałabym bardzo zaakcentować, słuchajcie, że jednak jest to Dzień Zakochanych, to tutaj mam takie serduszka, dwa takie serduszka. Te serduszka już jak rozbierałam choinkę, to doszłam do wniosku, że zostawię je na wierzchu, nie będę chować tam, gdzie są dekoracje świąteczne, właśnie dlatego, że będę mogła je wykorzystać w tym dniu. One są mają fajny kolor, neutralny, świetnie nawiązują do tej osłonki tej aspidistry, więc wydaje mi się, że wygląda fajnie. No i poza tym one są w takim kolorze, że one na mnie nie wchodzą. Ale jeżeli lubicie kolor czerwony, jeżeli lubicie takie, wiecie, troszeczkę szalone dekoracje, to zapraszam Was też na film, który robiłam w tamtym roku, gdzieś Wam podlinkuję. Zresztą robiłam takie z okazji walentynek, też takie fajne serduszka. To chyba panna cottę robiliśmy w kształcie serca, więc też Wam polecam ten film, bo bardzo dobry deser, delikatny, możecie zrobić dla swoich ukochanych i taki podwieczorek. Pamiętajcie, że jest to święto zakochanych i niekoniecznie naszą walentynką może być nasz piesek, dzieci nasze, może Prędzej w kolejności pierw dzieci powinnam powiedzieć. A wiecie, o co chodzi, że my, miłości jest bardzo dużo, wiele rodzajów, także słuchajcie, kogo kochamy, dlatego robimy Dzień Zakochanych. No i tutaj, tak jak właśnie mówię, wydaje mi się, że jest to takie neutralne i w całym mieszkaniu nigdzie już więcej nie robię żadnych elementów, jeżeli chodzi o czerwień. Oczywiście, jeżeli jest dla Was za mało takiego czerwonego akcentu, możecie sobie jeszcze jakiś świecznik postawić, prosty świecznik, czerwona świeca i już wygląda fajnie. No i można też, ja mam takie ładne te nakładki na świecznik, o, bardzo lubię te nakładki, kupiłam je wiele lat temu, a one są już od razu takie, wiecie, bardziej dekoracyjne, bardzo ładne. Nawet powiem Wam szczerze, nie pamiętam, gdzie kupiłam, mam je wiele lat, dwie takie nakładeczki mam. I one są fajne właśnie dlatego, że macie ten sam świecznik, zwróćcie uwagę, bo jak zdejmę to, to zobaczcie, prosty, świetnie pasujący zresztą do tej osłonki. Bardzo ładnie. I chyba tak zostawimy. Wam pokazuję tylko, że takie nakładki też można wykorzystać. No i można wykorzystać, słuchajcie, też nasze świąteczne takie pojemniki, które mieliśmy w okresie Świąt Bożego Narodzenia. Mieliśmy na ciasteczka na przykład. A teraz możemy tutaj, słuchajcie, zobaczcie, wyjmujecie, patrzycie, a tam niespodzianka? Nie. Pokażę Wam. A tu macie niespodziankę, na przykład. <laughs> Na przykład puste pudełko po pierścionku. Oczywiście to w ramach żartu, ale to przez przypadek znalazłam w tym pojemniku i się zaczęłam śmiać, że tak się złożyło. Zobaczcie, i jeżeli macie ochotę na takie dodatki czerwonego koloru, świetnie to wygląda, można sobie dać i myślę, że taki, jak Wam się znudzi, to możecie szybciutko schować i macie już tylko obrus czerwony. Ta czerwień tutaj jest taka bordowa, ona naprawdę nie jest tą czerwienią, która męczy. No to jest taka moja pierwsza propozycja na to, żeby coś zaakcentować. A teraz zobaczymy co innego, drugi wariant.
Słuchajcie, kupiłam sobie tulipany. Bardzo lubię kupować sama sobie kwiaty wtedy, kiedy są różne święta okazjonalne, dlatego że wtedy w tych sieciówkach po prostu są fajne, świeże kwiaty. No i tak kupiłam sobie teraz te tulipany, w Biedronce zresztą. Także w tym okresie też trzeba sobie czasami kupić i będę, to jest tak samo jak się śmiałam, jak dziewczyny, które prowadzą działalność jednoosobową, robiły sobie wigilię firmową same ze sobą i tak samo ja w tej chwili kupuję sobie też sama kwiaty, jak jest właśnie dzień dziadka, babci, jak jest dzień matki, to warto sobie w tym okresie, kiedy jest bardzo dużo kwiatów w tych centrach, warto sobie też kupować. Zobaczcie, jakie mam fajne, takie szeleszczące tulipany. Takie ładne kupiłam białe. Ja uwielbiam białe tulipany, jeszcze z takim różowym tu zakończeniem. Jak widzieliście, ja te tulipany przycięłam. Bardzo często, ja już je tutaj będę układać na stole, wezmę tylko jeszcze mikrofon. Słuchajcie, ach, no a i zwróćcie uwagę, że ja już zmieniłam obrus. Obrus jest biały. No i tutaj dałam dwie takie inne świeczniki, żeby było trochę inaczej. Serduszka oczywiście zostały, czyli będzie to tak bez tego koloru czerwonego, bo tak jak już wspominałam, są zwolennicy, są przeciwnicy koloru czerwonego. Na mnie on od czasu do czasu wchodzi. Jak jest za dużo czerwonego, to poza okresem świąt Bożego Narodzenia. <laughs> To jest takie dziwne, ale tak jest. Także widzicie, zmieniłam świeczki na bardziej takie neutralne. No i oczywiście musiałam dać swój storczyk, który mi tutaj zakwitł. Ja już Wam go pokazywałam, więc sobie tu doszłam do wniosku, że będzie bardzo ładnie wyglądał też tu na stole, ale na razie go zdejmę, bo wiecie, to jest tak, nie chcę tego złotego koloru tu w tej chwili wprowadzać. Chcę właśnie zrobić teraz taki kolor dla tych, co nie lubią intensywnych kolorów, co lubią taką elegancję, takie kolory stonowane, więc teraz pójdziemy właśnie w tę stronę, więc storczyk pójdzie na Storczyk pójdzie na okno, a my postawiłam właśnie takie neutralne świeczniki. No i w tej chwili tutaj jeszcze ułożę tulipany. Tulipany to jest, słuchajcie, tak fajny kwiat, dlatego że po pierwsze, że fajnie jest właśnie mieć taki większy bukiet, dlatego że on się świetnie układa. Wystarczy taki, wiecie, włożyć do wazonu, nie trzeba nic kompletnie, żadnej sztuki układania kwiatów, a on wygląda, takie tulipany wyglądają naprawdę przepięknie. Jeżeli chodzi o tulipany, dostaniecie takie tulipany, to pamiętajcie też, że trzeba je przyciąć, dlatego że bardzo często tulipany w trakcie od producentów do sklepów są trzymane w chłodniach, są trzymane bardzo często bez wody, zresztą tak się przechowuje tulipany, a później, kiedy wy je kupujecie, trzeba przyciąć końcówki gdzieś tak właśnie kilka centymetrów i wstawić do wody. Ta woda za pierwszym tym razem musicie dać naprawdę cały wazon wody, dlatego że one będą Wam piły. W tym momencie będą chciały się napić, będą chciały być po prostu takie te liście jędrne, bo jak widzicie teraz, jak dopiero je wstawiłam, to niektóre liście jeszcze są takie zwiędnięte, ale one jak się napiją wody, to będą właśnie takie jak te, takie bardziej szeleszczące. Uważam, że są bardzo ładne. Słuchajcie, tutaj ta dekoracja na tym stole niczego więcej nie wymaga, tylko właśnie piękny wazon, proste dwa świeczniki. Wyobrażacie sobie wieczorem tutaj, jak miło będzie jakąś kolację zjeść albo po prostu wypić kawę, herbatkę po południu. Naprawdę będzie bardzo miło. I taki akcent na pewno nie będzie Was męczył, nie będzie wchodził na Was ten kolor czerwony, a jednocześnie świętujemy Dzień Zakochanych. Mam nadzieję, że takie bardzo proste dekoracje Wam się podobały, bo nie ma tu nic wymyślnego. Ja raczej chciałabym Was właśnie zainspirować do tego, że jeżeli nie lubicie na przykład tego koloru czerwonego, to weźcie, postawcie na ten kolor czerwony, ale na przykład tylko albo dacie poduszki i nic więcej, albo dacie ostry właśnie w kolorach czerwonych obrus i wtedy naprawdę ten kolor nie będzie na Was wchodził. A jeżeli w ogóle nie przepadacie za kolorem czerwonym, zwłaszcza o tej porze roku, no to proponuję Wam taką bardzo neutralną, lekką, moim zdaniem bardzo elegancką dekorację. I takie serduszka. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Zachęcam Was do tego, żebyście jeszcze zobaczyli film z tamtego roku. Też robiłam taką dekorację na stole, gdzie się dużo więcej rzeczy działo. Było więcej, bo to takie ja wtedy nakrywałam do stołu z jedzeniem, a teraz zrobiłam taką dekorację po prostu tylko, żeby było miło spędzić czas w domu. Dzisiaj będę kończyć. Zachęcam Was wszystkich do subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście, jeżeli podobał Wam się film, to zostawcie łapkę w górze. No i przypominam Wam też, że gościnnie na moim kanale jest film Agi i Kornela o tym, jak podróżowali, bo to jest już filmy trochę wcześniej były kręcone, na Teneryfę. No i jak tam spędzają czas, to więc będziemy w następny poniedziałek znowu oglądać. Mam nadzieję, że Wam się taka seria również spodoba. Dzisiaj kończę. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie, bo takie przedwiośnie powoduje to, że potrafimy kichać, przeziębiać się i to nie jest taka korzystna dla mnie, dla nas wszystkich pora roku. No ale ja na przykład jak wychodzę z Lolą, to mówię Wam, ja chyba kiedyś powinnam zrobić, jak ja robię takie psie stylizacje. Wiecie, tu czapka, szalik, kurtka i stoję taka czasami, jak z nią tutaj gdzieś na szybkie siusiu wychodzę, <laughs> to wtedy stoję taka okutana. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!